W tym odcinku wytłumaczę Ci krok po kroku, jak określić wzajemne położenie dwóch okręgów w geometrii analitycznej tak, żebyś raz na zawsze to zrozumiał i zdał nadchodzący sprawdzian na 5. Istnieją pewne schematy na zadania z wzajemnym położeniem okręgu, które mega często się powtarzają, a dzisiaj zebrałem je do kupy i wszystkie Ci pokażę. Ale spokojnie, najpierw zaczniemy sobie od teorii, żebyś na pewno wszystko zrozumiał, a później przejdziemy sobie do zadań, w których nauczę Cię, jak to działa w praktyce. A żeby Ci pomóc jeszcze bardziej, to przygotowałem dla Ciebie kartę wzorów stworzoną specjalnie tego działu, żebyś nie musiał tracić czasu na szukanie informacji. Będziesz mógł odebrać za darmo w dalszej części odcinka, więc oglądaj do końca. Słowem wstępu to jest aż 6 możliwych położeń dwóch okręgów względem siebie i ja wiem, że jest to sporo, dlatego wytłumaczę Ci to w taki sposób, żebyś nie musiał pamiętać o tych wszystkich wzorach. A więc każde zadanie, w którym musisz określić wzajemne położenie dwóch okręgów, zaczynaj od tego. Musisz obliczyć zawsze S1, S2, czyli odległość między środkami obu okręgów, R1 dodać R2, czyli sumę promienia pierwszego okręgu i promienia drugiego okręgu oraz wartość bezwzględną z R1 minus R2, czyli wartość bezwzględną z różnicy promienia pierwszego okręgu i promienia drugiego okręgu. I gdy mamy już to policzone, to wtedy możemy przejść do tych sześciu możliwych położeń. A więc w pierwszym przypadku możemy mieć okręgi rozłączne zewnętrznie. Dzieje się tak wtedy, kiedy odległość między środkami tych okręgów jest większa niż suma ich promieni. Drugim możliwym przypadkiem są okręgi rozłączne wewnętrznie. Dzieje się tak wtedy, kiedy odległość między ich środkami jest mniejsza niż wartość bezwzględna z różnicy ich promieni. Następnie mamy okręgi styczne zewnętrznie. Dzieje się tak wtedy, kiedy odległość między ich środkami jest równa sumie ich promieni oraz są również okręgi styczne wewnętrznie. I dzieje się tak wtedy, kiedy odległość między ich środkami jest równa wartości bezwzględnej z różnicy ich promieni. W piątym przypadku mamy okręgi przecinające się i dzieje się tak wtedy, kiedy odległość między ich środkami jest większa niż wartość bezwzględna z różnicy ich promieni i mniejsza niż suma ich promieni. Oraz szóstym, najrzadziej spotykanym przypadkiem są okręgi współśrodkowe, ale warto, żebyście również o nim pamiętali. Okręgi są współśrodkowe wtedy, kiedy współrzędne środka pierwszego okręgu są takie same jak współrzędne środka drugiego okręgu. Także to tyle z teorii, nic więcej nie będzie Ci już potrzebne, a wszystko zawarłem oczywiście w karcie wzorów, którą za sekundkę będziesz mógł sobie odebrać. A my przejdźmy sobie już do zadań i pokażę Ci, jak określać to wzajemne położenie dwóch okręgów, nawet bez konieczności znania tych wszystkich wzorów na pamięć. A jeśli jesteś ambitny i masz dość problemów z matematyką, to zapisz się na korepetycje w zespole Wzorowanie. Wystarczy, że wyślesz do mnie wiadomość prywatną na Instagramie. Możesz również zaobserwować mój profil po więcej matematyki, bo regularnie dzielę się tam przydatnymi materiałami. A więc przed nami jest zadanie pierwsze, jest taka całkowita podstawa, dowiesz się w nim, jak określić wzajemne położenie dwóch okręgów. Więc tak, mamy tutaj dwa okręgi o takich równaniach właśnie w postaciach niestety ogólnych. Mówię niestety dlatego, że z postaci ogólnej nie jesteśmy w stanie odczytać ani współrzędnych środka, ani promienia tego okręgu. Więc po prostu będziemy sobie musieli przejść z postaci ogólnej do postaci kanonicznej. No bo przypominam, że naszym celem jest policzenie po pierwsze S1, S2, czyli odległości między środkami tych okręgów, po drugie R1 plus R2, czyli sumy promieni tych okręgów oraz wartości bezwzględnej z R1 minus R2, czyli wartości bezwzględnej z różnicy tych promieni i dopiero wtedy jesteśmy w stanie określić to położenie. Więc tak, najpierw, tak jak wspominałem, musimy sobie przejść z postaci ogólnej do postaci kanonicznej. W jaki sposób to robimy? Dokładniej mówiłem o tym w poprzednim odcinku, więc tutaj zrobimy sobie to troszeczkę szybciej. Mianowicie, szukamy w pierwszym okręgu wzorów skróconego mnożenia. Mamy x do kwadratu, odjąć 12x, więc co trzeba dodać, żeby to było wzorem skróconego mnożenia? Oczywiście trzeba dodać, słuchajcie, 36, no ale skoro dodaliśmy 36, no to oczywiście odejmujemy sobie jeszcze to 36, no bo to 36 sobie dodaliśmy tak o, więc nie możemy zmienić postaci naszego równania, dlatego to odejmujemy. Następnie mamy dodać y kwadrat. Przy y kwadrat nie ma żadnych y, więc to sobie zostawiamy w tej postaci tak jak jest. No i przepisujemy sobie to plus 35, które gdzieś tam sobie dalej było. Teraz widzimy, że powstaje nam wzór skróconego mnożenia x minus 6 do kwadratu. Z y też nam powstaje wzór skróconego mnożenia, to jest de facto x minus 0 do kwadratu. Dokładnie. No i słuchajcie, minus 36 plus 35 to jest minus 1. Gdybyśmy tą minus 1 przenieśli sobie na prawą stronę, to otrzymujemy jedynkę. Więc możemy sobie już odczytać współrzędne środka tego pierwszego okręgu. Jest to 6 oraz 0, a nasz promień pierwszy jest równy po prostu jedynce. No i teraz możemy sobie przejść bez problemu już do drugiego okręgu. W drugim okręgu jest x kwadrat minus 10x, czyli to sobie przepisujemy, x kwadrat minus 10x. No i ile musimy dodać, żeby to było wzorem skróconego mnożenia? No dodać sobie musimy oczywiście 25, ale skoro tak o dodajemy 25, to musimy tak o odjąć 25, żeby po prostu to nam się wykasowało, żeby nie zmieniać postaci naszego równania. Dobra, idziemy sobie do y. W y jest y kwadrat plus 2y, czyli mamy y kwadrat plus 2y, więc należy do tego dodać oczywiście sobie jedynkę i dopiero wtedy będzie to wzorem skróconego mnożenia, ale musimy oczywiście odjąć też od tego jedynkę, no i dodajemy sobie 17, która sobie tak o tam była, czyli dodać 17 to się równa 0. No i teraz tworzymy sobie w tym okręgu drugim wzory skróconego mnożenia, a więc mamy x minus 5 podniesione do kwadratu, dodać y plus 1 podniesione do kwadratu to się równa. No i właśnie, tutaj było minus 25, tutaj jest minus 1, czyli jest to minus 26, plus 17, czyli jest to tak naprawdę minus 9. Ale jak minus 9 przerzucimy sobie na stronę prawą, to otrzymamy plus 9, więc współrzędne środka tego okręgu drugiego to jest 5 oraz minus 1. No a nasz promień drugi jest równy, słuchajcie, po prostu trójce. Dokładnie, więc wszystko, co chcieliśmy, mamy już wyznaczone. No i teraz musimy, słuchajcie, obliczyć sobie to S1, S2, R1 plus R2 i wartość bezwzględną z R1 minus R2. Więc tak, najpierw zacznijmy sobie od obliczenia S1, S2. Wiemy, że jest to pierwiastek z, no i właśnie, to jest x2 minus x1, czyli 5 minus 6 do kwadratu. Dodać. No i właśnie teraz patrzymy się na współrzędne y, czyli mamy minus 1, minus 0, czyli minus 1, minus 0 do kwadratu i co się z tym, słuchajcie, dalej dzieje. Piszemy sobie dłuższy ten pierwiastek, 5 minus 6 to jest po prostu minus 1, minus 1 do kwadratu to jest 1, dodać, tutaj tak samo mamy minus 1 do kwadratu, czyli też dodać 1, więc wiemy, że jest to równe po prostu pierwiastkowi z 2.
Przejdźmy sobie teraz do sumy tych promieni, czyli R1 dodać R2. R1 to jest 1, dodać R2 to jest po prostu dodać 3, czyli możemy sobie napisać, że jest to 1 plus 3, czyli 4. No i przejdźmy sobie do wartości bezwzględnej z różnic tych promieni, czyli wiemy, że jest to wartość bezwzględna z 1 minus 3, czyli byłoby to pod wartością bezwzględną minus 2, czyli w takim razie byłoby to równe 2. Dobra, no i wszystko mamy już policzone i teraz możemy się już jak najbardziej zastanawiać, jakie są te okręgi, jak po prostu względem siebie one leżą. A więc co my tutaj wiemy? Wiemy, że odległość między środkami tych okręgów jest równa pierwiastek z 2, a wartość bezwzględna z różnicy tych promieni jest równa 2. Czyli po prostu widzimy, że nasze S1, S2 jest mniejsze niż wartość bezwzględna z R1 odjąć R2, więc wiemy oczywiście, że te okręgi są po prostu rozłączne wewnętrznie. I dokładnie to byście sobie musieli tutaj napisać, a my oczywiście możemy sobie jeszcze wykonać taki rysunek pomocniczy, żebyście po prostu widzieli, skąd się to wzięło. Czyli jeśli tutaj mamy jakiś okrąg 1, okrąg duży, on ma współrzędną środka S1 i mamy jeszcze okrąg mniejszy, on ma jakąś tam współrzędną środka S2, to widzimy, że odległość między tymi promieniami, czyli odległość S1, S2 jest mniejsza niż różnica tych promieni pod wartością bezwzględną chociażby. Czyli tu jest R1, R2. Wiemy, że S1, S2 jest na pewno mniejsze niż różnica tych promieni i w taki sposób należy to rozumieć, więc widzimy, że te okręgi na pewno będą ze sobą rozłączne wewnętrznie, a my przejdźmy sobie do zadania drugiego. Tak jak obiecałem, mam dla Ciebie kartę wzorów, którą stworzyłem specjalnie do tego działu. Znajdziesz w niej wszystkie potrzebne wzory, twierdzenia i tym podobne rzeczy, które będziesz musiał znać na nadchodzącym teście. Wszystko jest podparte rysunkami i przykładami, żebyś mógł zrozumieć cały materiał w możliwie najłatwiejszy sposób, oszczędzając masę czasu. Sporo osób już ją odebrało i jest mega zadowolonych, więc nie przegap swojej szansy, a link do jej pobrania za darmo znajdziesz tam na dole w opisie filmu. W zadaniu drugim będzie troszeczkę trudniej, ale mam nadzieję, że również sobie z nim poradzisz. Pokażę Ci w nim, jak wyznaczyć współrzędne punktów wspólnych dwóch okręgów, pod warunkiem, że takie w ogóle będą istniały. A więc mamy nasz okrąg pierwszy, on jest wyrażony w postaci kanonicznej oraz okrąg drugi, który jest również wyrażony w postaci kanonicznej. W jaki sposób wyznaczamy współrzędne punktów wspólnych? W taki sposób, że jeśli mamy na przykład y po lewej stronie w funkcjach, to przyrównujemy do siebie prawe strony, czyli te z x-ami. No i tutaj niestety będzie działało to na podobnej zasadzie i mówię niestety, dlatego że mamy podane równania w postaciach kanonicznych, no ale żeby sobie wyznaczyć te punkty wspólne, to oczywiście będziemy musieli to jakoś do siebie przyrównać, czyli tak czy siak będziemy musieli po prostu zejść z tych postaci kanonicznych do postaci ogólnych, czyli musimy sobie to wszystko powymnażać. Więc robię sobie tutaj od razu układ równań i rozpisujemy sobie na początku nasz okrąg pierwszy. Jest to x kwadrat minus 4x dodać 4, dodać y kwadrat, dodać 2y, dodać 1, to się równa, słuchajcie, 25. No i mamy jeszcze drugi okrąg. Drugi okrąg to jest x kwadrat Dalej mamy dodać 4x, dodać 4, dodać y kwadrat minus 6y, no i mamy plus 9, to się równa jedynce. No i słuchajcie, co możemy sobie teraz zrobić? Wiemy, że dążymy do tego, żeby uzależnić sobie jakoś y od x, bo później najprawdopodobniej jak będziemy mieli już jedną zależność y od x, to wstawimy sobie to dowolnego z tych równań z postaci kanonicznych, no i wtedy będziemy mieli to tak naprawdę obliczone. Tylko tak, w jaki sposób uzależnić tego y od x? Na samym początku zwróćmy sobie uwagę na ten układ równań. Widzimy, że jest tutaj x kwadrat, x kwadrat, y kwadrat, y kwadrat. Te wartości nam po prostu przeszkadzają, dlatego że są z kwadratami, ciężko będzie wyznaczyć między nimi zależność, ale słuchajcie, możemy sobie zrobić jedną bardzo fajną rzecz, mianowicie możemy sobie te równania od siebie odjąć. Dlaczego? Dlatego, że wtedy pozbędziemy się x kwadrat oraz y kwadrat i będzie na pewno troszeczkę prościej. Więc tak, wiemy, że mamy x kwadrat minus x kwadrat, czyli po prostu z tego zostanie nam 0, później jest minus 4x minus 4x, czyli będzie tak naprawdę minus 8x. Następnie mamy plus 4 minus 4, czyli tak naprawdę z tego również nam wyjdzie 0. Później jest y kwadrat minus y kwadrat, czyli wyjdzie nam 0. Później jest 2y minus minus 6y, czyli będziemy mieli plus 8y tak naprawdę. Później jest plus 1 minus 9, czyli wyjdzie nam z tego minus 8, równa się 25 minus 1, czyli wyjdzie nam z tego 24. A więc mamy, słuchajcie, no właśnie, 8y, zostawmy sobie to po stronie lewej, to będzie równe. Minus 8, jak przeniesiemy sobie na stronę prawą, to będziemy mieli 32, dodać 8x. Gdy sobie podzielimy to wszystko przez 8, to otrzymamy, że y jest równy po prostu x dodać 4 i mamy bardzo ładnie uzależnionego już y od x. I co wystarczy teraz zrobić? Wystarczy, że teraz wstawimy sobie tą postać y do dowolnego z równań naszych okręgów, czyli wstawimy sobie albo tutaj w miejsce y, albo wstawimy sobie tutaj w miejsce y. Więc możemy sobie wstawić chociażby do pierwszego równania, bo chyba będzie to troszeczkę prostsze. Więc tak, mamy x minus 2 do kwadratu, dodać, w miejsce y wstawiamy sobie nasze x plus 4, czyli mamy x plus 4 plus 1, to ja tutaj napiszę od razu, że to jest x plus 5 do kwadratu, to się równa 25. No i teraz słuchajcie, liczymy x, które są punktami wspólnymi obu tych okręgów, o tym pamiętajcie. Czyli mamy tak naprawdę x kwadrat minus 4x plus 4 dodać x kwadrat plus 10x plus 25, to się równa 25, więc co widzimy? Widzimy, że 25 i 25 nam się tak naprawdę skraca. Po lewej stronie mamy 2x kwadrat, dodać 6x, dodać 4 to się równa 0. Słuchajcie, jak się 25 skróci, możemy sobie to jeszcze podzielić przez 2, czyli mamy x kwadrat, dodać 3x, dodać 2 to się równa 0 i liczymy sobie standardowo naszą deltę, czyli nasza delta jest równa b do kwadratu, czyli 9 minus 4 razy 1 razy 2, czyli minus 8, to jest równe 1, Pierwiastek z takiej delty jest równy również 1, czyli nasze x1 jest równe, słuchajcie, minus b, czyli minus 3, minus pierwiastek z delty, czyli minus 1, podzielić przez 2a, czyli przez 2, więc to się równa minus 2. No albo nasz x2 jest równy minus 3 plus 1 podzielić przez 2, czyli to jest minus 2 na 2, więc jest to minus 1. Czyli słuchajcie, będą na pewno dwa punkty wspólne dla xów równych minus 2 oraz minus 1. Więc teraz przydałoby się obliczyć y dla tych punktów. Więc tak, gdy x1 jest równy minus 2, to wtedy y1 jest równy. No i właśnie, jak się tego doliczyć? Mamy tutaj równanie y równa się x plus 4, więc wystarczy, że do niego sobie podstawimy naszego x, czyli gdy za x podstawimy minus 2, to mamy minus 2 plus 4, więc jest to 2 i nasz pierwszy punkt, powiedzmy, że A ma współrzędne minus 2, 2, natomiast punkt B to jest x2, które jest równe minus 1 i tutaj chcąc sobie obliczyć y2, wystarczy, że również sobie wstawimy x równego minus 1 właśnie do tego równania, czyli mamy minus 1 plus 4 jest to 3 i w ten sposób doliczyliśmy się do punktu B, który ma współrzędne minus 1, 3 i właśnie o to chodziło w tym zadaniu drugim. Nadchodzi sprawdzian, czasu jest coraz mniej, a ty dalej nie zabrałeś się za przygotowania? Zapisz się na kurs i ogarnij cały ten dział wzorowo. Dołączając do kursu przygotujesz się do testu znacznie lepiej, bo każdy z tematów podzieliłem na trzy części. Część wstępna, która jest właśnie tym odcinkiem, ale bez reklam, część z pewniakami, czyli zadaniami, które mają największą szansę pojawić się na twoim sprawdzianie oraz część z najcięższymi zadaniami na wypadek, gdyby twój nauczyciel miał cię czymś zaskoczyć. A dodatkowo w bonusie otrzymasz przykładowy sprawdzian do samodzielnego rozwiązania, by wzmocnić twoją pewność siebie, dostęp do społeczności kursantów, w której zawsze znajdziesz pomoc i wsparcie oraz kartę wzorów przygotowaną specjalnie pod ten dział, żebyś nie musiał tracić czasu na szukanie informacji. Kliknij link w opisie i zobacz, co jeszcze zyskasz, dołączając do kursu. A w zadaniu trzecim będzie już zdecydowanie ciekawiej. Pokażę Ci tutaj, jak określać wartość parametru m, dla których nasze równania mają przyjmować jakieś konkretne położenie. Więc chodźmy już sobie do tego zadania. Pytają nas, dla jakich wartości parametru m okręgi o takich równaniach mają być ze sobą styczne zewnętrznie. Więc tak, żeby okręgi były styczne zewnętrznie na samym początku, to wiemy, że odległość między ich środkami musi być równa sumie ich promieni. To jest tutaj taki podstawowy warunek. No a po drugie, żeby obliczyć sobie odległość między ich środkami oraz sumę ich promieni, no to przydałoby się znać współrzędne ich środków, no i ich promienie. Czyli tak, S1 ma współrzędne jakie? No właśnie, skoro tutaj jest minus m, to współrzędna x-owa jest po prostu równa m, natomiast współrzędna y-owa jest y plus 1, czyli tak naprawdę nasz y jest równy minus 1. Dobra, jak jest R1? Nasze R1 jest równe, słuchajcie, pierwiastek z 8. Pierwiastek z 8 to jest to samo, co dwa pierwiastki z 2. Przejdźmy sobie teraz do okręgu drugiego. W okręgu drugim współrzędna x-owa środka jest to po prostu minus 1, czyli sobie to już zapisuję, jest to minus 1, oraz współrzędna y-owa środka jest to po prostu m, dokładnie. Natomiast nasz promień jest równy pierwiastkowi z 2.
Dobrze, czyli tak, na samym początku wiemy, że musimy sobie policzyć S1, S2, ponieważ to jest w zależności na okręgi ze sobą styczne zewnętrznie. Czyli tak, S1, S2 jest równe pierwiastek z, no i właśnie, patrzymy się najpierw na te wartości x-owe, czyli jest to minus 1 minus m do kwadratu, minus 1 minus m kwadrat, dodać teraz wartości y-owe, czyli m minus minus 1, czyli m plus 1 do kwadratu. M plus 1 do kwadratu. No i słuchajcie, tutaj mamy dwa sposoby na rozwiązanie tego, co jest pod tym pierwiastkiem. Pierwszym ze sposobów jest po prostu wymnażanie sobie tego i zobaczenie, co nam wyjdzie, ale uważam, że ten sposób jest troszeczkę głupi, a drugi z nich jest zdecydowanie ciekawszy. Słuchajcie, jak tutaj mamy minus 1 minus m całe podniesione do kwadratu, to wiemy, że to jest to samo co minus m dodać 1 i całość jest podniesiona do kwadratu. Mam nadzieję, że się ze mną zgadzacie. Po prostu wyjęliśmy sobie minusa przed nawias. Natomiast skoro jest minus i później mamy jeszcze kwadrat, to znaczy, że ten minus nam tak naprawdę znika. Tego minusa tutaj w ogóle może nie być. Więc mamy po prostu m plus 1 do kwadratu i w drugim naszym wyrażeniu również znajduje się m plus 1 do kwadratu, czyli mamy dodać m plus 1 do kwadratu. Więc co my z tego otrzymujemy? Otrzymujemy, słuchajcie, z tego pod pierwiastkiem 2 razy m plus 1 do kwadratu, więc możemy sobie powiedzieć, że jest to pierwiastek z 2 razy wartość bezwzględna z m plus 1, dlatego że ten kwadrat skróciłby się z tym kwadratem, gdybyśmy sobie to rozbijali, natomiast musimy pamiętać o tym, że powstaje nam wtedy wartość bezwzględna. Więc to jest zdecydowanie fajniejszy sposób do wykonania, na pewno zdecydowanie szybszy i mam nadzieję, że Wam go wytłumaczyłem tak, że już go po prostu rozumiecie. No i dobra, teraz trzeba jeszcze obliczyć sobie R1 plus R2, bo później będziemy musieli założyć, że to będzie sobie równe. Czyli wystarczy, policzymy sobie R1 dodać R2, R1 to jest po prostu 2 pierwiastki z 2, dodać R2, które jest równe pierwiastek z 2, więc wiemy, że jest to 3 pierwiastki z 2 i generalnie na tym to polega. Ok, a więc mamy już S1, S2 i wiemy, że to musi być równe R1 dodać R2, czyli wystarczy, że sobie napiszemy, że to jest pierwiastek z 2 m plus 1, pierwiastek z 2 razy m plus 1 i to będzie musiało być równe, słuchajcie, R1 plus R2, czyli właśnie 3 pierwiastki z 2. Czyli to jest równe 3 pierwiastki z 2. Gdy podzielimy sobie to przez pierwiastek z 2, to otrzymamy m plus 1, które jest równe 3, czyli nasze m plus 1 będzie równe albo 3, albo będzie również istniał drugi przypadek, czyli nasze m plus 1 będzie równe minus 3, więc nasze m będzie równe, słuchajcie, dwójce, albo nasze m będzie równe minus czwórce. I właśnie w taki sposób należy to rozumieć. Czyli słuchajcie, gdy nasze m będzie równe 2, albo nasze m będzie równe minus 4, to wtedy nasze okręgi, które były podane tutaj właśnie w poleceniu, będą ze sobą styczne zewnętrznie. A więc to już był wstęp do tematu wzajemne położenie okręgów, a jeśli chcesz poznać pewniaki oraz najtrudniejsze zadania z tego tematu oraz z całego tego działu i odebrać masę bonusów, to dołącz do kursu, do którego link jest oczywiście w opisie. A jeśli chcesz ogarnąć wszystkie tematy z całego tego działu, to wbijaj koniecznie na tą playlistę.